Zimno, do tego wieje i jeszcze śniegiem sypie. Zatkało kakao. Witam ponownie. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Niech mi się tutaj auto troszeczkę w środku zagrzeje. Wczoraj nagrałem dla Was filmik ze swoimi przemyśleniami i wspomniałem, że kolacja w Warszawie dla dwóch osób w takiej średniej restauracji, gdzie trzeba rezerwować terminy dwa tygodnie wcześniej, kosztuje jakieś sześćset złotych. Za chwileczkę coś Wam tutaj pokażę. Poznajesz jakąś panią, zapraszasz ją na kolację, no i żadnej gwarancji nie masz, że coś się wydarzy. Proszę bardzo, wcale nie musisz jechać na wakacje do ciepłych krajów, na żadne safari na przykład. Wszystko masz już w Polsce. Przeczytajmy sobie opis. dwadzieścia jeden lat, sto sześćdziesiąt wzrostu, pięćdziesiąt pięć kilo, balon czwóreczka, godzinka kosztuje, jak widzieliście, trzysta złotych. Kolacja na dwie osoby sześćset, gdzie nie masz żadnej pewności, co się dalej wydarzy. A tu, proszę bardzo, jeśli masz takie marzenie, troszeczkę sobie dzisiaj poprzeglądałem, znalazłem panie naprawdę ze wszystkich rejonów świata. Także masz do wyboru, masz do koloru, taka wycieczka gdzieś na dziesięć dni, podejrzewam na safari, zgaszę silnik, kosztuje cię powiedzmy pięć tysięcy złotych. Tak? No i lecisz gdzieś tam daleko, nie wiadomo ile godzin w samolocie, z nadzieją, że tam na miejscu może wreszcie spełnisz swoje marzenie. Wcale nie jest to takie pewne, że jakąś tam zapoznasz, że, że do czegoś dojdzie, a tu na miejscu dzwonisz, wykręcasz sobie numer, rozmawiasz, umawiasz się Idziesz, najpierw patrzysz, a potem mówisz, że się decydujesz, albo sorry, ale wyobrażałem sobie to troszeczkę inaczej. Jednak nie. Masz takie, słuchaj, prawo. Tak samo jak dostaniesz, nie wiem, jakąś tam gazetę i widzisz kuchenkę mikrofalową w promocji. No i biegniesz do tego sklepu, bo na zdjęciu ci się spodobała, ale na miejscu, słuchajcie, okazuje się, że no nie. Jednak nie jest taka, jaką sobie ty wyobrażałeś. Wcale nie masz obowiązku tej kuchenki mikrofalowej kupić, pomimo tego, że nawet poszedłeś już do tego sklepu i zapytałeś, nie wiem, obsługę, gdzie ona stoi i tak dalej, zawróciłeś komuś gitarę. Masz prawo wyboru, nie musisz tego kupić. Nie pasuje, wychodzę, dziękuję. I tutaj, słuchajcie, w tym wypadku jest identycznie. To ty jesteś klientem. I albo się decydujesz, albo nie. Przynajmniej nie stajesz w takiej sytuacji, że teraz, jak wiadomo, jest możliwości w internecie tyle, że... A większość, niestety pań, ma różne, że tak powiem, aplikacje pozakładane i to nie jedne. Także z jednym może sobie pójść na śniadanie, z innym na deserek, z kolejnym na obiad, jeszcze z innym na kolację, a na weekend z innym w góry. Mogą z tego korzystać do woli. Żeby, słuchajcie, się nie dać na coś takiego nabrać, ponieważ kiedy już się umówisz i staniesz przed faktem dokonanym, w pewnym miejscu się spotkacie, może się okazać, że troszeczkę będziesz zdziwiony, czego innego się spodziewałeś, a co innego dotarło na miejsce. I wtedy stoisz przed głupią sytuacją. Stolik w restauracji już zarezerwowany, ty wyszykowany. Jeszcze jeżeli umówiłeś się od razu na miejscu, podałeś adres, gdzie się spotykacie, w jakiej restauracji, no troszeczkę wtedy <laughs> może wyjść to niesympatycznie, że tak powiem. A tu Przejrzałem sobie troszeczkę różnych ofert. Masz praktycznie wybór taki, że nie musisz się nigdzie daleko fatygować na urlopy. Widziałem z Tajlandii. Jak widzieliście sami na filmiku, jest kakao do wyboru, do koloru. Cenę też wam pokazałem. I tutaj masz gwarancję tego, że jeżeli się zdecydujesz, pojedziesz, spodoba ci się, to dostaniesz to, czego oczekujesz. I że nie poleci z tobą w kulki jak emomemsy, bo często tak się w dzisiejszych czasach zdarza, że bardzo chętnie z tego wszystkiego one korzystają, ale niewiele dają w zamian. Takich, słuchajcie, dzisiaj nie brakuje, a zwłaszcza w dużych miastach. Nagle zje taką kolację, zacznie ją głowa boleć, albo w głowie się kręcić, jest jej słabo, albo słuchaj, zapomniałam, że muszę już tyle czasu tutaj siedzimy, mój pies został sam w domu, muszę go wyprowadzić na spacer. Albo się umówi, że gdzieś tam pod stołem wyślę wiadomość koleżance, tamta nagle zadzwoni, że coś się wydarzyło i słuchaj, no sorry, ale coś się stało nagle i muszę, muszę lecieć. Odezwę się do ciebie na pewno. Czy tak na pewno? No to nie byłbym tego taki pewien, bo za chwileczkę może spróbujesz do niej zadzwonić, czy wszystko w porządku, a już połączenia z nią nie będzie, bo teraz takie możliwości też są. Dlatego słuchajcie, jest to o wiele prostsze i tutaj masz gwarancję tego, że idziesz i dostaniesz tego, czego chcesz. Tak, ja wiem, zaraz ktoś mi napisze, no ale to, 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 to nie wypada, albo, a wypada umówić się, iść na kolację, potem wziąć ją gdzieś, nie wiem, do filharmonii, bo kino to za mało. Potem pojedziesz z nią na weekend, no i w trakcie weekendu, kiedy już praktycznie liczysz, że dziś coś się wydarzy, ona ci mówi, że nie wiem, co się stało, ale słuchaj, powinnam mieć za trzy dni wiadomo co, ale już mam dzisiaj.
Nie wiem, co się wydarzyło, jak do tego doszło, dostałam już dzisiaj. No i co? Będziesz sprawdzał, czy na pewno? No nie. Potrafią naprawdę to przekładać, przeciągać w nieskończoność, a na końcu jeszcze każdy z nas to dobrze zna. Każdy z nas zna takie sytuacje, gdzie specjalnie będzie cię, że tak powiem, aż w końcu powiesz coś, czego nie powinieneś powiedzieć. No i wtedy jest, jak ty mogłeś? Tego to bym się po tobie nie spodziewała. Ja myślałam, że ty jesteś miłym facetem. Już zaczęłam cię lubić. No ale czegoś takiego tolerować to ja nie będę. Nie chcę z tobą więcej nic wspólnego. Tak się to załatwia, słuchajcie. Nigdy tego nie przerabialiście? Piszcie mi tutaj w komentarzach, ilu z was tak miało. Ilu z was trafiło na takie? Bo ja osobiście też takie przypadki miałem. No. Dlatego, jeżeli podsumujesz to wszystko, a między wami jeszcze do niczego nie doszło, może się to tak skończyć, że i tak się nic nie wydarzy. I może cię to czasem kosztować dwa razy tyle, niż tutaj wam pokazałem na swoim telefonie. No. Jeszcze nie wiesz do samego końca, co cię tam zaskoczy, kiedy już faktycznie nawet ma dojść do tego, bo dopiero kiedy zdejmiesz, wypakujesz swój prezent z opakowania, dopiero wtedy ujrzysz, co cię czeka. A tu zachodzisz na miejsce i praktycznie twój prezent już jest wypakowany. Jakie to proste, słuchajcie. No ale ktoś powie, no ale ona w ciągu dnia nie wiadomo ilu takich nygusów do niej przyszło. <laughs> A jak zapoznajesz taką gdzieś, nie wiem, przez internet i w ogóle się nie znacie, pierwsze wasze gdzieś tam spotkanie i w ogóle, skąd ty wiesz, co ona robiła, jeżeli umawiasz się z nią wieczorem na kolację?
Skąd ty wiesz, co ona robiła w nocy, po przebudzeniu, w porze deserowej, obiadowej, po południu i kiedy już przykładowo się najecie i pójdzie niby do domu? Czy ona faktycznie poszła do tego domu? Masz taką gwarancję na to? <laughs> No słuchajcie, to byś musiał non-stop, słuchaj, dzień i noc z nią przebywać. Tak. Wtedy i to najlepiej, żeby ona cały czas tylko była w domu, nigdzie nie wychodziła, bo jak pójdzie po zakupy, też może coś. Tu w markecie jest toaleta. Słuchaj, będę na zakupach o szesnastej. Pięć minutek. Da się też to zrobić. Chyba mi nie powiecie, że nie. Ty będziesz czekał tak jak ja na przykład tutaj w samochodzie, ona pójdzie na zakupy. Co tak długo? A bo nie wiem, coś tam się zawiesiło i nie działało i... Aha. No i co? Pięć minut? Pomyślisz, że w te pięć minut ona mogła coś w tym czasie zrobić? No nigdy by ci to do głowy nie przyszło, nie? <laughs> Słuchajcie, są na tym świecie rzeczy, jak to Ferdynand mawiał, które się nawet fizjologom nie śniły. W każdym bądź razie każdy taki wypad, każde takie spotkanie, każde takie odwlekanie, czy nawet jeżeli z nią gdzieś pojedziesz na tą wycieczkę dwieście kilometrów w jedną, dwieście w drugą, to już jesteś dwieście złotych wydałeś na samo paliwo. Tam na miejscu trzeba coś zjeść i tak dalej. No i nie masz nigdy tej pewności, że dostaniesz na to, na co liczysz. A jeżeli chcesz koniecznie jeszcze urozmaicenia jakiegoś, czegoś innego, tak jak wam tutaj pokazałem, no to w dużych miastach u nas już też takie Rzeczy są, że tak powiem, dostępne. Wcale nie musisz lecieć nie wiadomo ile godzin w samolocie, bo za cztery czy pięć tysięcy złotych polecisz sobie na przykład na taki urlop do ciepłych, bardzo ciepłych krajów. Wcale nie jest powiedziane, że tam się coś wydarzy. To sobie teraz policz. pięć tysięcy złotych podzielić przez trzysta. To masz ile? szesnaście, ponad szesnaście razy gwarantowane, jak to ja mówię, cimci limci. I niekoniecznie tylko z jedną. No dobra. Takie podsumowanie tego wszystkiego, panowie i panie. Zaraz pojadę gdzieś po zakupy. O, przestało pruszyć, ale wieje dalej, aż się liście tutaj ruszają. Pomyślałem sobie, to jest dobry temat. Zresztą kiedyś ktoś mnie pytał w komentarzach, co myślę o takich usługach. No to wam powiedziałem, co o tym myślę. Do następnego i jestem ciekaw waszych komentarzy. Mam nadzieję, że dzisiaj ten filmik dla was opublikuję. O ile gdzieś czegoś nie wychwyciło, bo dzisiaj kolejny filmik na moim drugim kanale z samochodami znowu jest w trakcie weryfikacji. Nie jestem w stanie zrozumieć, co ja na filmie, opowiadając o aucie, opisując auto, powiedziałem nie tak. Nie mam pojęcia, co się znowu dzieje. No dobra. Tyle w temacie. Pozdro.